W tym odcinku będziemy rozmawiać o powietrzu. Jak sama nazwa odcinka wskazuje, powietrze to mieszanina gazów. O mieszaninach już trochę mówiliśmy w poprzednich materiałach, ale przypomnijmy, że mieszaniny dzielimy na niejednorodne i jednorodne. Różnica jest bardzo prosta. W mieszaninach niejednorodnych jesteśmy w stanie wyróżnić poszczególne składniki albo gołym okiem, albo za pomocą prostych przyrządów optycznych, na przykład lupy. Czyli przyglądamy się tej mieszaninie i jesteśmy w stanie powiedzieć, że tu są na przykład jakieś opiłki metalu, a tu mamy jakiś inny składnik, na przykład siarkę. A w przypadku mieszanin jednorodnych my nie jesteśmy w stanie stwierdzić, ile mamy składników, czym one są. Tutaj jeszcze tylko tak skomentuję, że my nie zawsze musimy wiedzieć, czym są dane składniki, ale jesteśmy w stanie powiedzieć, ile ich jest i czym one się różnią od siebie tak wizualnie. Natomiast w mieszaninie jednorodnej my nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to jest jedna substancja, dwie, trzy czy więcej. No i teraz, kiedy mówimy o powietrzu, no to tutaj też mamy do czynienia z mieszaniną i tak na zdrowy chłopski rozum, jak popatrzymy sobie na nasze otoczenie, powietrze to jest mieszanina gazów, które wypełniają każdą przestrzeń, w której się znajdujemy. No i tutaj oczywiście mamy też składniki o stałej zawartości i o zmiennej zawartości, co na pewno kojarzysz, no bo na pewno kojarzysz, że mówimy o tym, że czasami trzeba przewietrzyć, na przykład salę po zajęciach, mówimy, że trzeba otworzyć okno i trzeba salę przewietrzyć. To znaczy, że wpuszczamy, tak w cudzysłowie to jest taka potoczne określenie, że wpuszczamy powietrze z zewnątrz do środka, co sugeruje, że ten skład jest inny i że właśnie musimy tutaj wymieszać to, żeby na nowo jakby odzyskać ten podstawowy skład. No i nie jesteśmy poza tym, że na przykład czujemy jakiś zapach, albo na przykład jeżeli mamy jakiś aerozol, no to jesteśmy w stanie zauważyć, że on gdzieś jest rozpylony, na przykład jeżeli jest w jakiś sposób barwny, to jesteśmy w stanie zauważyć, że coś w tym powietrzu się znajduje. Na przykład jeżeli robimy obiad i coś nam się przypali, no to widać, że dym rozchodzi się po całym pomieszczeniu, czyli właśnie tutaj coś się zmienia w tym składzie. No i oczywiście w takim klasycznym ujęciu jesteśmy łatwo w stanie stwierdzić, że powietrze jest mieszaniną jednorodną, ponieważ jeżeli nie wprowadzimy niczego z zewnątrz, czyli właśnie jakiegoś aerozolu, jakiejś barwnej substancji i tak dalej, to my nie jesteśmy w stanie stwierdzić składu tej mieszaniny, ale oczywiście po dzisiejszym odcinku już będziemy wiedzieć, z czego ono się składa. Mamy te składniki właśnie o stałej zawartości i one stanowią 99, prawie 100% objętości. Jest to w 78% azot, w 21% tlen, czyli dwa gazy, które znajdziesz, które są pierwiastkami, które znajdziesz w układzie okresowym, i 0,9 to są gazy szlachetne, 0,9%. Ważna informacja, mówimy tutaj o procentach objętościowych, to znaczy, że Że w jednym decymetrze czy metrze sześciennym znajduje się 98% objętości stanowi azot, odpowiednio 21 tlen i tak dalej. Jest to typowe dla gazów, ponieważ w przypadku chociażby cieczy, ale też w ciałach stałych jest dokładnie podobnie, używamy nie objętościowej zawartości procentowej, tylko procent masowy, czyli po prostu wtedy przeliczamy to na gramy. Tutaj używamy objętości i jest to charakterystyczna cecha opisu mieszanin gazowych. 0,1% objętości to są składniki o zawartości zmiennej, czyli ich stężenie może się zmieniać w powietrzu. I tutaj jest chociażby tlenek węgla 4, który być może kojarzysz, że wydychamy w powietrzu. Czyli teraz znowu tak zdroworozsądkowo, skoro tlen jest nam potrzebny do oddychania, o tym będziemy jeszcze za chwilkę mówić, nam, czyli organizmom żywym, no to pobieramy tlen z powietrza i wydychamy dwutlenek węgla. I właśnie ta zawartość dwutlenku węgla w powietrzu będzie się zmieniała. Gdybyśmy siedzieli w zamkniętym pomieszczeniu i sprawdzalibyśmy poziom dwutlenku węgla w danym pomieszczeniu, to zauważysz, że im dłużej jesteśmy w zamknięciu, tym coraz wyższy ten poziom. No i jest to dość takie intuicyjne. Oprócz tego mamy parę wodną, ona też może zmieniać swoją zawartość w powietrzu, chociażby ze względu na pogodę. Jeżeli mamy jakiś deszczowy dzień, no to często wilgotność później będzie wyższa, no bo ta woda będzie parowała. Mamy też właśnie te procesy przechodzenia z lodu w ciecz, z cieczy w gaz i tak dalej. I ta właśnie zmiana stopni stanów skupienia też powoduje nam zmiany w zawartości pary wodnej, ale oczywiście mamy tutaj też chociażby takie kwestie jak stosowanie różnego rodzaju osuszaczy powietrza. Niektóre substancje mają właściwości higroskopijne, to znaczy, że są w stanie pobierać wodę z powietrza właśnie i wtedy też jesteśmy w stanie tę wilgotność regulować, czyli właśnie zawartość pary wodnej w powietrzu regulować, no tutaj konkretnie ją zmniejszać, ale gdyby była taka potrzeba, jesteśmy w stanie też ją zwiększyć. No i reszta to są inne gazy. Mogłoby się wydawać, że skoro one stanowią tylko 0,1% objętości, to one nie mają znaczenia, ale nic bardziej mylnego i za chwilkę o tym będziemy mówić dalej. Powiedzmy sobie jeszcze troszeczkę o właściwościach powietrza. Skoro wiemy, że ono składa się w większości z azotu, drugi w kolejności jest tlen, to właściwości będą zbliżone dla azotu, jak i dla tlenu, a ponieważ powietrze jest mieszaniną tych dwóch gazów, to te właściwości będą czymś pomiędzy. No i teraz popatrzmy. Jeśli chodzi o azot, jest to bezbarwny, bezwonny gaz. Tutaj nie napisałam tego we właściwościach, dlatego że to, czy azot jest gazem, zależy oczywiście od temperatury. Jeżeli mówimy o takiej temperaturze pokojowej, no to oczywiście będzie to gaz. Jest to gaz słabo rozpuszczalny w wodzie i nie podtrzymuje palenia.
Natomiast tlen jest również bezbarwny, bezwonny, słabo rozpuszczalny w wodzie, za to podtrzymuje palenie. Żeby można było przeprowadzić reakcję spalania, musi być dostęp do tlenu. I tutaj być może kojarzysz takie doświadczenie, a jeżeli nie, możesz je samodzielnie przeprowadzić, w którym bierzemy świeczkę i zakrywamy ją chociażby odwróconą do góry nogami szklanką. Odcinamy dostęp tlenu, tak długo jak tlen jest w tym naczyniu, spalanie zachodzi. W momencie, kiedy tlen się kończy, świeczka gaśnie. To jest właśnie związane z wykorzystaniem tlenu, bez którego spalanie nie będzie dalej zachodziło. No i tak jak powiedziałam, powietrze będzie miało właściwości zbliżone do tych dwóch gazów, ponieważ większość cech jest wspólna. Oba to są bezbarwne, bezwonne gazy. To powietrze jako mieszanina też będzie bezwonne i bezbarwne, co na pewno też jesteś w stanie stwierdzić samodzielnie. Słabo rozpuszczalne w wodzie, ta mieszanina jest słabo rozpuszczalna w wodzie, będzie podtrzymywać palenie, ale jest to właśnie związane z obecnością tlenu, więc to nie powietrze jako całość będzie podtrzymywać palenie, tylko właśnie zawarty w niej tlen. No i jeszcze dodatkowo tutaj wpisałam gęstość. Średnia gęstość powietrza to jest 1,28 kg na metr sześcienny. O gęstości mówiliśmy już wcześniej, więc mam nadzieję, że rozumiesz, czym ona jest. Jeżeli nie, jeżeli to jest dla Ciebie taki nowy termin, to odsyłam Cię do wcześniejszych odcinków. Po haśle gęstość bez problemu je znajdziesz. I to jest tak naprawdę wszystko, co musimy wiedzieć na temat powietrza. W kolejnych odcinkach będziemy mówić o poszczególnych jego składnikach, także dowiemy się tutaj troszeczkę więcej. Dlatego tutaj się zatrzymamy i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!